Na raport zaprasza Monika Taranczewska.
Witam i zapraszam na raport, w którym zobaczą Państwo najnowsze wiadomości z kraju oraz regionu, a wśród nich między innymi powiemy o śmiertelnym wypadku w kopalni Zofiówka należącej do Jastrzębskiej Spółki Węglowej, o znęcaniu się nad psem w Żorach oraz o 800-leciu Jankowic z udziałem wiceministrów. Tragiczny wypadek na KWK Zofiówka. Nie żyje mężczyzna, który wpadł do kopalnianego szybu.
45-letni mężczyzna zginął w niedzielę w kopalni Zofiówka należącej do Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Dokładne okoliczności tragicznego zdarzenia bada Okręgowy Urząd Górniczy w Rybniku. Pracownik uczestniczył w pracach remontowo-konserwacyjnych jako członek siedmioosobowej brygady z firmy zewnętrznej. Około godziny 15:20 jeden z pracowników firmy poinformował nadsztygara szybowego o zaginięciu jednego z pracowników pracujących w szybie.
Wolontariusze z Pet Patrolu w Rybniku po raz kolejny musieli interweniować. Tym razem ratunku potrzebował 12-letni York, który według świadka był ofiarą znęcania. Badania potwierdziły, że dramat pieska trwał od dawna.
Około 12-letnia kruszyna służyła za worek treningowy. Takie słowa możemy przeczytać w udostępnionym poście w mediach społecznościowych Pet Patrolu, który musiał interweniować w sprawie pokrzywdzonego pieska w Żorach.
Z 17 czerwca, czyli 2 dni temu w sobotę, dostaliśmy zgłoszenie telefoniczne. Dotyczyło ono znęcania się właśnie nad psem Yorkiem, takim dość małym, bo zaledwie 1,5-kilowym. Po tym zgłoszeniu nasze wolontariuszki natychmiast udały się na miejsce. Niestety informacje te się potwierdziły. Na miejscu był też podejrzany o to całe zdarzenie. Jest to partner właścicielki, który przyznał się do tego, że podniósł tego psa i rzucił o kaloryfer. Niemniej jednak przyznał się też do tego, że zdarzało się to częściej.
Pies w asyście policji został odebrany od właścicieli. Na ten moment przebywa w domu tymczasowym, objęty odpowiednią opieką.
Piesek obecnie przebywa w domu tymczasowym. Jest lepiej, jednak trauma, którą przeżył, gdzieś tam już na jego psychice będzie oddziaływać i no, czekają go miesiące takiej rekonwalescencji, nie tylko cielesnej, ponieważ jest bardzo dużo takich punktów, gdzie jest obolały ten pies po prostu. Jest obolały, na pewno jest obolały przy uszach, z uszu lała się krew, nie ma części żuchwy, co też nie wiemy, co było powodem, możemy się tylko domyślać w tym przypadku. Utyka też na tylne łapki, może to być też prawdopodobnie jest to też Uraz spowodowany rzuceniem o ten kaloryfer, natomiast pozostają w tym przypadku jeszcze rany na psychice tego zwierzęcia.
Zawiadomienie w tej sprawie zostało już złożone na Komendę Miejską Policji w Żorach.
W chwili obecnej wpłynęły materiały do policji i będzie toczyło się postępowanie sprawdzające, które zweryfikuje, kto przyczynił się do znęcenia się nad zwierzęciem i powstania tych jego chorób. Jeżeli chodzi o karę, która grozi sprawcy za znęcanie się, jest ona taka sama jak w przypadku uśmiercenia zwierzęcia. Jest to kara do 3 lat pozbawienia wolności.
W tym przypadku reakcja świadka pomogła uratować pieska, dlatego pamiętaj, jeżeli widzisz, że ktoś krzywdzi zwierzę, podejmij działanie.
Rok 2023 dla Jankowic, jak i dla gminy Świerklany jest wyjątkowy, bowiem obchodzone są okrągłe uroczystości, 800-lecie i 50-lecie swojego istnienia. Z tej okazji zorganizowanych zostało wiele wydarzeń. W sobotę 17 czerwca z okazji jubileuszy odbyły się uroczystości z udziałem ministrów i posłów Prawa i Sprawiedliwości oraz piknik militarny dla mieszkańców Świerklan oraz Jankowic.
800 lat, kawał historii, tutaj akurat wspominamy różne, można powiedzieć, wydarzenia, ale przede wszystkim skupiamy się teraz też na teraźniejszości, skupiamy się na tym, jak Jankowice się rozwijają, jak gmina się rozwija, więc to jest nasz cel tak samo, żeby tutaj podkreślić to, że w dalszym ciągu ta nasza miejscowość, te sołectwo Jankowice, zarówno gmina idą w dobrym kierunku i rozwijają się.
800 lat Jankowic, 50 lat gminy Świerklany, w tym roku też 350 lat Sanktuarium Bożego Ciała. Rano mieliśmy piękną mszę świętą w kościele zabytkowym, wspaniałym, pięknym miejscu. Mnóstwo ludzi, którzy chcą się spotykać, przychodzić, celebrować swoje tradycje, cieszyć się swoją obecnością, ale cieszyć się też tym, że wszyscy jesteśmy skądś, wszyscy mamy za sobą to nasze dziedzictwo. Bardzo dobrze, że takie wydarzenia się odbywają, bardzo dobrze jest ich coraz więcej i to może być jeszcze więcej nawet, ale trzeba się spotykać, trzeba pamiętać, kim jesteśmy, skąd przychodzimy i gdzie idziemy dalej.
Uroczystości swoim patronatem objął również prezydent Andrzej Duda, a list w jego imieniu przeczytał wiceminister Michał Woś.
To jest tak duże wydarzenie, że rzeczywiście aż prezydent Rzeczypospolitej postanowił objąć, pan Andrzej Duda, objąć patronatem te wydarzenia, właściwie ten cały rok obchodów i skierował dzisiaj ważne słowa dla mieszkańców. Ale to, co najważniejsze, to to, że każdą miejscowość, każdą społeczność tworzą ludzie.
Drodzy goście, jest więcej atrakcji na terenie naszego ogródku.
I to jest chyba tutaj najpiękniejsze, że tutaj ludzie się angażują, że ludziom się chce, że mieszkańcy całej gminy to są właśnie, słyną z tego, że są bardzo aktywni.
Zostały one przygotowane z myślą o Was, abyście mogli tutaj się dobrze dzisiaj bawić na tych obchodach 800-lecia waszej gminy.
Za tą aktywność gratuluję, życzę dalszej takiej energii działania.
I tak na boisku do siatkówki plażowej znajduje się również wojskowy tor piasków, na który bardzo serdecznie zapraszamy.
Nie tylko siły do zabawy, bo dzisiaj bardzo dużo atrakcji i zabaw tutaj zorganizowanych, ale do tego, żeby dbać o to swoje otoczenie, żeby się angażować w te wszystkie wydarzenia, w których można wziąć udział, ale też cieszy udział wojska, bo to nie jest częste, to jest piknik militarny, mamy grochówkę wojskową, mamy sprzęty wojskowe, To jest niezwykle istotne, niezwykle ważne, że mieszkańcy, że społeczeństwo ma kontakt z tymi, którzy nas bronią, zwłaszcza w tych czasach geopolitycznej zawieruchy.
I wspominamy już o strzelnicach, gdzie odbędzie się wspomniany wcześniej turniej strzelecki, ale także będą inne atrakcje. Na przykład będzie można tam
Podczas wydarzenia obecni byli również posłowie Prawa i Sprawiedliwości z naszego regionu.
Nasza obecność też podkreśla fakt, że dbałość o tradycję, o kulturę jest wpisana w naszą śląską tradycję.
No, każdy region jest inny, każdy region ma swoją specyfikę, każdy region to taka mała ojczyzna dla tych ludzi i taka integracja jest jak najbardziej potrzebna. Co roku, gdy się spotykają, mogą wymienić poglądy, mogą zobaczyć, co się w gminie zmieniło i mogą podzielić się swoimi doświadczeniami.
Spadek inflacji w maju z prawie 15% na 13%, tak podał Główny Urząd Statystyczny. Większość ekonomistów twierdzi jednak, że w tym roku zobaczymy jednocyfrowy wskaźnik inflacji.
Najnowszy odczyt inflacji jest najniższy od kwietnia 2022 roku. Wtedy wynosił on 12,4%. Spadek inflacji spowodował niższe ceny paliw, wolniejszy wzrost cen i dość zauważalnie wyhamowanie inflacji bazowej. Najnowszy odczyt inflacji jest najniższy od kwietnia 2022 roku. Wtedy wynosił on 12,4%. Spadek inflacji spowodował niższe ceny paliw, wolniejszy wzrost cen i dość zauważalnie wyhamowanie inflacji bazowej.
W dniu dzisiejszym odbyła się konferencja z udziałem ministra Grzegorza Pudy, która miała na celu zaprezentowanie dotychczasowych efektów projektu pod nazwą Wyzwania i trendy rozwoju partnerstw samorządowych.
Centrum Wsparcia Doradczego to nowatorski projekt doradczy ministra Funduszu i Polityki Regionalnej, który wspiera partnerstwa samorządów lokalnych. Ich głównym celem jest wsparcie modelu partnerstw samorządowych lokalnych i współpracy ponadlokalnej ponad granicami administracyjnymi pojedynczych samorządów.
Z perspektywy tych małych, mniejszych miejscowości, gmin wiejskich, miejsko-wiejskich, to bardzo ważne, aby pomagać im się rozwijać, pomagać nawiązywać relacje, pomagać w ramach partnerstw, wyciągać również wnioski, bo przecież dzięki temu właśnie te mniejsze gminy mają te same warunki, te same możliwości po to, aby się rozwijać. Wiemy doskonale o tym, że w tych mniejszych gminach są większe również potrzeby. Wystarczy popatrzeć na te gminy, które są położone na wschodniej i południowej części naszego kraju. Te gminy bardzo często, wykorzystując potencjał tego rozwoju, pozwalają nam sądzić, że te środki właśnie w tym kierunku są bardzo potrzebne.
Wsparcie w ramach projektu jest skierowane do powiatów i gmin, które w największym stopniu dotykają problemy o charakterze społecznym czy gospodarczym. Konferencja podsumowująca działanie Centrum Wsparcia Doradczego Plus potrwa przez 2 dni. Wezmą w niej udział partnerzy inicjatywy.
Wczoraj wieczorem na drodze krajowej nr 1 w Kobiórze doszło do wypadku drogowego. W wyniku zderzenia pojazdów ucierpiały dwie osoby, w tym jedno dziecko. Na miejscu lądował helikopter lotniczego pogotowia ratunkowego.
Dyżurny pszczyńskiej komendy został powiadomiony wczoraj o godzinie 18:30, że na drodze krajowej nr 1 w Kobiórze doszło do groźnego wypadku dwóch samochodów osobowych. Na miejsce natychmiast skierowani zostali policjanci oraz służby ratownicze.
Ze wstępnych ustaleń policjantów ruchu drogowego, którzy pracowali na miejscu, wynika, że kierujący samochodem Renault, który wyjeżdżał z parkingu z zamiarem skrętu w lewo w kierunku Pszczyny, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu kierującemu Audi, czym doprowadził do zderzenia. Pasażerowie samochodu Renault, dwie osoby trafiły do szpitala, w tym 12-letnie dziecko. Na miejsce zostały skierowane wszystkie służby ratownicze, w tym lotnicze pogotowie ratunkowe. Zdarzenia obsługiwali pszczyńscy i tyscy policjanci. Droga była zablokowana.
Dziś warto zdjąć nogę z gazu, ponieważ od rana na terenie całego województwa śląskiego prowadzona jest przez policjantów akcja Prędkość i nieprzestrzeganie przepisów ruchu drogowego może nas sporo kosztować.
Apelujemy o rozwagę, o przestrzeganie przepisów ruchu drogowego. Na drodze znajdzie się miejsce dla każdego, natomiast musimy pamiętać o wzajemnym szacunku dla każdego użytkownika drogi.
W minioną sobotę 17 czerwca odbyło się święto Szlaku Zabytków Techniki, które na stałe wpisało się w kalendarium wydarzeń województwa śląskiego. Industriada to wydarzenie, które już od 14 lat łączy mieszkańców doceniających przemysłowy charakter naszego regionu. Wydarzenie odbyło się w 29 miejscach na Śląsku, a co za tym idzie, mieszkańcy województwa mogli odwiedzić 46 obiektów, łącznie odbyły się 443 wydarzenia. Inauguracja Industriady odbyła się już w piątek na terenie kopalni Ignacy w Rybniku. Tam również wystąpił zespół Big Cyc.
Początek w Rybniku, bo Rybnik nadaje ton. Rybnik jest miastem ludzi rozbawionych, szczęśliwych. W związku z tym zaczynamy dzisiaj w Rybniku.
Tak, ja się bardzo cieszę, że jesteśmy takim bardzo stałym obiektem na trasie Industriady w różnych okresach, w różnym czasie. No dzisiaj na samym początku, no ale też wiem, że to miejsce przyjęło się po prostu na szlaku zabytków techniki i to najbardziej cieszy.
Tegoroczna edycja Industriady odbyła się pod hasłem Sztuka Przemysłu.
Po raz kolejny gości u nas na zabytkowym osiedlu patronackim, na naszych familokach. Cieszymy się, że możemy pokazać naszą perełkę. Cieszymy się także, że należymy do takiego ekskluzywnego grona właśnie miast, które na tym szlaku się znalazły.
Sztuka przemysłu w miasto wpasuje się idealnie, ponieważ jak wiadomo Jastrzębie-Zdrój to kopalnie i węgiel, ale nie tylko. My chcemy pokazać tutaj to wszystko, co z przemysłem się wiąże, ale także sztukę, muzykę powiązaną z przemysłem, z tym przemysłem ciężkim. I tutaj w programie między innymi mamy dla dzieciaków pokazane wykorzystanie nowych technologii, a więc tory Sphero i inne zabawy dla dzieci, ale także laboratorium pana Korka, warsztaty t-shirtowe, prasa Gutenberga, to wszystko tutaj na Industriadzie.
Jak co roku wydarzenie objęte jest patronatem marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego.
No myślę, że to jest dzisiaj nasza marka promocyjna. Jest to największa tego typu impreza w naszej części Europy. Wielu nam tej imprezy zazdrości i wielu przyjeżdża się od nas uczyć, jak organizować tego typu eventy.
Tradycyjnie na zakończenie programu zapraszam na wiadomości z kraju i ze świata.
27-letnia Polka, która zaginęła na greckiej wyspie Kos, nie żyje. Informację o jej śmierci potwierdziła rodzina oraz minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. Jak przekazał polityk, sprawą zajmie się prokuratura okręgowa we Wrocławiu, która niezwłocznie wystąpi do greckich śledczych o przekazanie materiału dowodowego. W sprawie zatrzymano 32-letniego obywatela Bangladeszu, który według informacji podanych przez media mieszkał w pobliżu miejsca odnalezienia zwłok dziewczyny. Jakub Błaszczykowski w krótkim występie pożegnalnym w meczu towarzyskim z Niemcami oficjalnie zakończył reprezentacyjną karierę. Był to jego 109. mecz w kadrze narodowej. Na PGE Narodowym owacyjnie pożegnało go ponad 50 tysięcy widzów, a poza boiskiem czekała na niego wzruszona rodzina. Mecz towarzyski wygrała Polska z wynikiem 1-0. Jedyną bramkę wieczoru zdobył Jakub Kiwior. Koszmarny wypadek Polaków na Węgrzech. Samochód osobowy na polskich numerach wjechał w naczepę ciężarówki również na polskich numerach, na jednej z dróg ekspresowych na Węgrzech, jak poinformowała węgierska policja. Kierujący pojazdem 31-letni mężczyzna, a także 29-letnia kobieta i 4-letnie dziecko zginęli na miejscu w wypadku w wyniku odniesionych ran. Drugie dziecko zostało w ciężkim stanie przetransportowane do szpitala helikopterem.
W dzisiejszym raporcie to już wszystkie informacje. Za chwilę na naszej antenie program Gość Dnia, w którym porozmawiam z Hanną Kustrą z Rybnickiej Rady Kobiet oraz Ogólnopolskiego Strajku Kobiet o protestach w związku z prawami kobiet w Polsce. Już teraz serdecznie zapraszam do oglądania, a za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia.